Cześć, witam Was na moim kanale. Dzisiaj opowiem troszkę o zmianach, jakie zaszły względem oryginalnego projektu, który można dostać w internecie. Dokładnie chodzi o ścianki działowe, bo tylko to zostało zmienione w tym projekcie. No i tutaj, tak jak widać po lewej stronie, ta ścianka, ona została zmieniona, ona została zamurowana i przesunięta o pół metra w głąb, w stronę kuchni, ale tym samym pomieszczenie, korytarz i kuchnia jest większa. Natomiast nie ma pomieszczenia gospodarczego, które tutaj było przewidziane. Wydaje mi się, że jest ono zbędne. No tutaj salon. Wszystkie otwory, jeżeli chodzi o okna, wszystko zostało według projektu. Ja nic tutaj nie zmieniałem. Sufit betonowy zostaje taki jak widać, nie będzie tynkowany. Dom będzie w stylu industrialnym, takim loftowym, dlatego też będzie dosyć dużo stali, drewna, betonu. No tutaj też jeszcze powinno być kominek narożny, tak jak tutaj widać tą ścianę z żelbetu nośną. Kominka nie będzie kominka, ale zrobiłem tak, że mam możliwość zawsze podłączenia go. Zbrojenie w suficie poprowadziłem tak, że mogę sobie wykuć dziurę na komin dymowy, także tutaj też nie ma problemu, w razie gdyby mnie naszła kiedyś taka ochota. No i tak jak wcześniej wspominałem, tutaj widać po piance montażowej takie ślady. Tutaj docelowo powinna iść ścianka, tak jak jest według projektu. No i tak jak widzicie, no o tą odległość powiększyła mi się kuchnia. No i dobra, tu przechodzimy do pokoju. W pokoju jest jedna zmiana. Chodzi tutaj o tą ściankę właśnie z lewej strony, którą pokazuję. Ona jest takim delikatnym uskokiem, którą tutaj też widać na samym dole. Ślady po piance montażowej, ona o tyle powinna być przesunięta. Ja zrobiłem na równo, wydaje mi się, że tak będzie estetyczniej.
No i tutaj łazienka. Tu też nie ma żadnych zmian. No i dobra, tutaj wchodzimy do kotłowni. Tak jak już wcześniej wspomniałem, ta prawa ścianka powinna być z uskokiem i jest zrobiona na prosto. Natomiast to pomieszczenie w projekcie jest podzielone na dwa. Jest jako pomieszczenie gospodarcze, jako kotłownia. Ja zrobiłem jako jedno duże pomieszczenie, nie chciałem tego jakoś rozgraniczać na dwa takie małe pomieszczonka. Wiadomo, na dzień dzisiejszy już nie montuje się żadnych piecy na węgiel, raczej to pompa ciepła, więc nie przewiduję tutaj jakiegoś brudu, kurzu. Także śmiało tutaj można zrobić jedno pomieszczenie jako pralnię i jako kotłownię. Pralnia w projekcie jest przewidziana na pierwszym piętrze, ja ją zniosłem tutaj na dół, a zaraz zobaczycie, co jest w zamian za to u góry. No i dobra, wchodzimy na górę. Okna dachowe też są tak jak w projekcie. No i tutaj po lewej stronie wchodzimy do większej łazienki. No tutaj też jeszcze doszedł jeden komin, komin wentylacyjny. Na dole też jest komin wentylacyjny, czyli razem cztery kanały. Na dole dwa, na górze dwa. No i tu teraz jak nagrywam powinny być drzwi, powinny być wejście do pralni. Tak jest według projektu. Ja zamurowałem na koszt większej garderoby. No tutaj sypialnia i z sypialni przejście do garderoby.
No to też w projekcie były dwa takie małe pomieszczenia. Mówię, budując dom jednorodzinny, nie chciałem mieć takich małych pomieszczeń, małych klitek, pełno drzwi, dlatego wolałem zrobić mniej tych ścianek działowych i zrobić większe pomieszczenia. Tutaj jeżeli chodzi o okno, okno będzie wymiarowo takie jak w projekcie, natomiast będzie przedzielone na pół. Na dole będzie szyba, która będzie na stałe zamontowana, nie będzie otwierana, tym samym nie będzie trzeba robić żadnych barierek z zewnątrz. No bo tutaj nie ma wyjścia na balkon, balkonów nie zrobiłem. No tutaj dwa pokoje. Dwa prawie takie same pokoje, jeżeli chodzi o wielkość, troszeczkę inny układ, ale raczej to samo. No i tak jak już wcześniej wspomniałem, tutaj nie ma balkonów. Myślę, że w domku jednorodzinnym nie są one aż tak potrzebne, zwłaszcza że to są takie balkony półmetrowe. Nie można tutaj ani żadnego stołu postawić, ani żadnego krzesła. No krzesło może jeszcze by weszło, ale są to dosyć małe balkony. Tego mówię, jeżeli chodzi o domek jednorodzinny, wolałbym wyjść na taras. No i tutaj drugie pomieszczenie, drugi pokój. No w projekcie są to pokoje przewidziane dla dzieci. No tutaj mam jednego grzybka wentylacyjnego na dachu. Zamontowałem, on będzie doprowadzony do kuchni.
Wiadomo, tutaj każdy indywidualnie musi do tej sprawy podejść, musi to dobrze przemyśleć. To są sprawy, które warto przemyśleć, zanim się zacznie stawiać dom. No i tutaj taki widok. Wiadomo, można tutaj zamurować tą ścianę, że nie będzie tutaj widoku na kuchnię i na salon. No ale też można zrobić tak, jak jest na zdjęciu w projekcie. No tutaj parę słów powiem na temat garażu. Jeżeli chodzi o garaż, wymiary jego to 7 metrów na 9, 63 metry. Garaż na dwa samochody, brama wjazdowa 5-metrowa. Strop drewniany. Jest możliwość adaptacji poddasza. Doprowadziłem też do garażu wodę. Zawsze będzie można jakąś umywalkę zamontować. Słuchajcie, teren jest zaniedbany, nierówny. Natomiast nie chcę tego na razie zmieniać. Czekam na oczyszczalnię. Najpierw będę chciał oczyszczalnię zamontować i później dopiero to wszystko rozplantuję. Będę musiał jeszcze zrobić drenaże. Chociaż ten teren nie jest taki podmokły, ale nie chcę później do tego wracać. Także to wszystko, co można zrobić wcześniej, robię to od razu i nie chcę po prostu do tego już nigdy wracać. Robię ten dom dla siebie, dlatego nie idę jak gdyby na skróty. Cały czas myślę o oczyszczalni, jaką tutaj zamontować, czy zamontować betonową, czy zrobić ekologiczną. Nie wiem, naprawdę nie wiem. Wiem, że ekologiczne są mniej trwałe. Już znam takie rodziny, które wymieniają te oczyszczalnie po kilku latach. Ten materiał jest dosyć miękki. No i myślę nad tym, jaką oczyszczalnię tutaj zamontować. Jeżeli macie jakieś propozycje, możecie mi tam w komentarzach napisać. No i co więcej, w kolejnym filmie opowiem o oknach, jakie teraz zamówię.
Także jak ktoś będzie ciekawy, może zerknąć. No i tutaj też nadbitkę. Nadbitkę zrobiłem od razu podczas robienia dachu, żeby do tego nie wracać. Jak już mówię, byli panowie na dachu, mogli to zrobić od razu, zrobiłem i no i po temacie, tak? No dobra, to chyba na tyle. Jeżeli ktoś wytrwał do końca, to dzięki wielkie, trzymajcie się do następnego filmu. Hej!